Witajcie mordeczki. Dzisiaj wyjątkowo spotykamy się na grzybach. Jak widzicie, mamy w tym roku wysyp, prawdziwki, koźlaki, kanie, wszystko jest. A to tak zboczyłem z trasy tylko na chwilę, ale jesteśmy nad malutką rzeczką tutaj z chłopakami z Dreamworldu. Na razie biorą same okonie. A na starcie na kajteszka złapałem 3 albo 4 sztuczki, takie nie za duże, ale jak to wiadomo, jak to z kajtekami. Chwila, chwila i po kajtechu. No i potem sobie przeszedłem na nowe przynęty prosto od pana Janusza, który pan Janusz dla nas z Chin sprowadza. Bardzo fajne przynęty w środku z taką folią szeleszczącą. 8,5, 6,5 cm. Takie rozmiary dzisiaj sprawdzam tutaj na tej wodzie. No i okonki widać są zainteresowane, nawet mniejsze sztuki do tych dużych podchodzą, interesują się, bo są podhaczenia. Ta folia fajny wydaje dźwięk taki, przyciąga je. No i tu zmieniłem miejsce teraz na takie zakole, już na przynętę z ogonkiem, wtedy 6,5 cm. Dzisiaj taki największy okoń. Zobaczymy, dzisiaj troszeczkę czasu jest, chłopaki lecą na grubo, na duże przynęty. Ja dla odmiany trochę mniej chciałem sprawdzić, co pan Janusz tutaj ma do zaprezentowania. No jak na razie fajnie to wypada. Ta przynęta nazywa się Rustle Shad od szelestu, ponieważ ta folia wydaje szelest. A mamy dzisiaj już 5 okonków, może nie za dużych, tam 20 parę, pewnie największy. I lecimy dalej z tematem. Mamy szansę tutaj na szczupaka, na klenia jeszcze, no i ponoć na brzanę. Zobaczymy, co będzie dalej. Widzimy się już za chwilkę. Bang, bang! Ale piękne miejsce, o kurde. I tu jest... Ale podpórki stoją. To jest to, co on mi opowiadał. Tu jest cofka. Przelewik. Tu jest głęboko, czy nie? A tu jest prąd wsteczny. Tam będzie dołek.
Już jest ryba.
<laughs> Jak to? <laughs> Pięknie, to jest właśnie podejście na miejscówkę i wyholowanie ryby. Tak to się robi, po cichu się wchodzi i od razu się łowi.
Patryka.
Co to jest? Okonek. Pierwszy rzut, od razu wejście. I jest okoń. Brawo. No dobra. To tak to wygląda pokrótce, bo chcieliśmy właśnie w ogóle zademonstrować, jak się podchodzi na miejsce, jak się zarzuca. Mam nadzieję, że było to widać.
Czyli co, tu mamy dosyć taki mocny nurt, to mamy spowolnienie, więc trzeba rzucać na połączenie szybkiego ze spowolnieniem i niech napiętym wchodzi na spokojną wodę. Sobie przynętka. I tam pewnie z tej spokojniejszej wody ci wziął. O, już przyduszenie było. Jest! O kurwa, jak poleciał. Zwerta. Nie no, tutaj to Piotrek mówił, <laughs> że tu same 25 z plusem biorą. <laughs> Pukło? Ładny? Ty jest, ty. Patrz. Fajny będzie już. Fajny, 25 będzie chyba.
Ładna ryba.
Ładna? O, ładnie. Patrz. Proszę. Ale znowu, słuchaj, znowu ten. Znowu bez brania.
Usiadł.
Siadł znowu. Zobaczcie, co mam.
Co to jest? Oscypek?
Nie. Kalmar. Uchwag. Ty no nie taki tani, 27. O! No lubię, ale zobacz, to będzie z kalmarem w takim razie.
O, to chyba pożygam się, bo Snickersa zjadłem tam.
No ale kalmara, ty, to jest coś przepysznego, kurwa, to jest przysmak.
Cukierek. Ja cykam się. Oscypek, kurwa.
Ty, już kiedyś wam coś zaproponowałem do jedzenia, to widziałeś, jak smakowało.
O, ale wczoraj tak patrzyłem. Ja to dawaj. Nie.
Co to jest?
Dobra, ja pierwszy.
Co to jest? To jest kalmar poważnie?
Ryba.
O!
To wędzony pieprzony.
Słone.
No to kalmar.
Obe.
Boję się tak kurwa w ogóle próba.
No niezłe. No co to jest?
Smakuje ci, to jest twoje. Ale fajne. Wystrzelił. Muszę za nim iść, chodzić, weź. Kurwa, idzie. Kurwa. Idzie kolejny za nim, ale jaki ten za nim większy, łap go, łap go. Ja pierdzielę, ten za nim co wyszedł to jeszcze większy. O kurde, ale pięknie wyszedł. Ale za nim szedł grubasek.
No, grubo, Majki.
Jest, złapał go, patrz! Tego, co mi wyszedł. Ale piękna akcja. Ja pierdzielę, coś pięknego. Na dropika. Wyciągnąłem okonka Robertowi. I to jest prawdziwy wędkarz. Nie marnujesz sytuacji. To jest ten o, ten jest ładny, zobacz. Ładnego mu wyciągnąłem, co? Oj, brawo. Piotruś, nakręć nas, chodź. Zrób nam zdjęcie może, co?
Proszę, jakie ładne rybki. No i panowie łowcy, gratulacje.
Dziękuję, dziękuję Piotrek. Na akcji ja wrzuciłem drop shota, w rynienkę, zacięcie, wyjście i zobaczyłem, że odprowadza go duży okoń. No i Robert wykorzystał sytuację. Piękna sprawa. Myślę, że Roberta 26 cm, 27 nawet. Dobra, tutaj mamy sprawcę zamieszania całego. Błyszczący, szeleszczący. Raz szadzik, jaskółeczka. Bing, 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 bing. Zaraz wraca do wody. Dropshocik. I lecimy. Lekki ciężarek, 5 gramów. Spokojnie wkładam go w nurt. I tak jak na jiga, schodzi do dna, tyle że nie jiguje, tylko po prostu cały czas gram. Lekko kręcę korbeczką. W ten sposób. I cały czas nadgarsteczek chodzi. Mogę spowolnić, podbić do góry. Tutaj granie jest dowolne. W takim miejscu, na przykład jak teraz jest pod całą trawką, to pod całą trawę podejdę, podbijam parę razy, zatrzymam, podbiję, zagram mu. Tu zaraz podciągnę. Znowu woda kręci, więc znowu chwilę zatrzymam, pogram napinami. Lekko dosłownie kręcę kołowrotkiem. A jest. Płytko zacięty. Dropik. I taki kurczę jesienny garbelan. Zestaw.
Mam krótki przypon z fluorokarbonu.
Jakiej grubości?
0,23. Sóweczka.
A, subeczka do 2 kg.
Tak.
2 kg wytrzymałości.
Wala.
Elo! I nie spinningowy, jaki masz jakiś inny.
Spinningowy.
A, spinningowy węzeł. Elegancko. I plecienoczka zielona, 8-splotowa.
Nie, to jest jeszcze czwóreczka.
A, 4-splotowa.
Czterosplotowa Hype Tackle 007. Zielona.
007 zielona.
Tak, bardzo wytrzyma i do tego coś byś o kijku powiedział, bo masz dosyć interesujący kijek.
Tak, mam kijeczek na testy. Chcemy wprowadzić do nas do oferty. Jest to Westin model W6 i seria jest to Street Stick 2,13, 2,10 grama wyrzutu. A kołowroteczek pewnie już znacie z innych filmów.
Fajny taki.
Jest to Abu Revo X 40.
Szeroka szpula dosyć, nie?
Tak, piekielnie dalekie rzuty.
W nim ładnie lata.
Kijeczek, co mogę powiedzieć? No, bardzo fajny, żwawy kijek, dobrze trzyma rybę, bardzo lekki zestaw.
Czyli co, myślisz, że wprowadzimy do oferty go?
Tak, myślę, że tutaj Michał zostanie namówiony na wprowadzenie do oferty. Naprawdę bardzo fajny kijek w tej serii.
No to skoro jest taki fajny, to trzeba będzie wprowadzić. Wygląda ładnie rzeczywiście. Jest taki uchwycik tutaj po środku, goły blank, także pewnie wszystkie brania są
Tak, bardzo czuły kijek.
wyczuwalne. Detale takie tutaj typu na rękojeści.
Kijek ma troszkę zapasu mocy, także w razie przyłowu jakiejś większej ryby bez problemu sobie poradzi.
Westin. Szczupakowego, tak?
Więc nie ma się co bać.
Ładnie, ładnie. O! Ale byk! Uważaj tylko na moją wędkę tam. Ale idzie. O skurczy, ale pięknie idzie. Dobre miejsce, co? Ale! Ale piękny. Albinosik taki, ale śliczny, Robert. O Jezus. Ale piękny. Ale patelnia, ty. Pokaż go tu. Ojej! Jaki piękny, kolorowy, co? Jesienny taki garbelan.
O, jak zwierzę.
Alek zażar. Dobra, zaprezentuj go, Robert. Ale, uj, uj, wypluł. Jak ci wziął z dołka?
Tak, z rynenki.
Delikatne podbicie przy dnie. Ładnie uderzył?
O, zgasił, bardzo ładnie uderzył.
Ładnie, dobra. Dawaj, rybce wolność.
Buzi do wody.
Pięknie, pięknie pochodził. Dobre 27 cm. Pięknie poszedł. Pięknie, piątka. Ja łowię bardzo oldschoolowym sprzętem. Fishmaker z pierwszej serii do 18 gram, 2,30. Pierwsza seria Okumy Helios. Jedyne co mam nowoczesne w tym sprzęcie to plecionkę Hype Tackle 006, też czterosplotową, też zielony kolor. Tak naprawdę teraz obecnie ten zielony to chyba najfajniej widać, może jeszcze różowy kolor do tego. No jak widać, fluorokarbon 0,20 przywiązany węzłem bezpośrednio do plecionki, mały haczyk Szósteczka. No i przynęta, którą testuję dzisiaj od pana Janusza, którą bezpośrednio z Chin wysłał. Wydaje mi się, że też zostanie wprowadzona do oferty, bo też fajnie.
A dzisiaj już rybki były na nią.
Były już rybki, fajnie prowokuje. Fajnie widać, patrzyliśmy, jak to wchodzi w wodzie, naprawdę jak ranna taka rybka, fajnie błyszczy ta folia w wodzie. Mamy bardzo czystą wodę tutaj na tej rzece. Jest jesień, więc zazwyczaj woda się klaruje. W takich sytuacjach używamy oczywiście fluorokarbonu jako strzałóweczki do naszych zestawów. No ryba już jest w dołeczkach wszystkich, więc szukamy wszelkich spowolnień, wszelkich zakoli, gdzie są troszeczkę głębsze miejsca. W zasadzie łowimy tam, gdzie nie widzimy dna, bo wszędzie dno jest widoczne. Tam, gdzie jest ciemno, tam staramy rzucać się zestawy. Łowiliśmy dzisiaj klasycznie na główkę, na czeburaszkę, na drop shota. No i ciemne kolory, tak jak pokazywałem wcześniej, tutaj przynęta od pana Janusza, taka jaskółeczka z jaskrawym, znaczy z migającym brzuszkiem. Bardzo dobrze sprawdził się dzisiaj też kejteszek Electric Unibug, ten kolor taki na główeczce dosyć delikatnej, 2,5 grama tylko. Ten kolor również od pana Janusza, taka to można nazwać go kałem, czy shit, o shitty na niego mówią, shitty kolor taki a la Motor Oil, też z błyszczącym brzuszkiem. No i tutaj ten niebieski, na niego wcześniej miałem ładną rybkę też na 2,5 gramowej główce. To jest Russell Shad od firmy Ping Pong Lures. To są właśnie przynęty rekomendowane od pana Janusza. Także w momencie, gdy oglądacie ten film, już znajdziecie je u nas na stronie. Zachęcamy, wspierajcie działalność pana Janusza. Jak widać, czasami udaje mu się zrobić dobre rzeczy. My to też popieramy. Trzymajcie się, zostawcie oczywiście subka pod filmem i najlepszego, do zobaczenia na kolejnych wyprawach. Elo!